My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor.
A więc wojna.
Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z nowych Polaków, z nowego D L C, które robię razem z ekipą. No i tak, dzisiaj gramy sobie przeciwko Japończykom, będziemy atakowali na mapie Kylampuro, Kylmapuro w sumie. Z, tutaj już graliśmy parę razy, fajna mapka z takim nasypem charakterystycznym oraz takimi fabryczkami. Chyba się tutaj broniliśmy w drugim odcinku, z tego co teraz mi pamięć przypomina. Yy, no i co? Zastosujemy może dwadzieścia pięć T P oraz jakieś inne czołgi. siedem może T P, chociaż kurczę, coś byśmy mocniejszego dali. Niech będzie chociaż dziesięć T P albo czternaście T P. czternaście T P sobie powinno bezproblemowo poradzić z maszynami japońskimi. Przy okazji też zachęcam nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu wspieracie kanał oraz całe D L C. Każdy like, każdy komentarz powyżej siedmiu słów bardzo nas wspomaga, ponieważ wtedy też YouTube nie traktuje, yy, jako spamu komentarzy, dlatego te siedem słów. No i co? Mm, musimy uzupełnić sobie, zaraz zobaczymy, weźmy sobie na pewno tak, sanitariusze, obronę narodową wyrzucę, Browningi, czy ja chcę artylerię konną? Kurczę, myślę, że się przyda, ponieważ przeciwko Rosjanom to już trudniej by było tym strzelać, aczkolwiek tutaj na te czołgi, co są japońskie, to powinniśmy sobie poradzić. T K S-a jak najbardziej, wóz dowodzenia, Bofors, dziesięć T P weźmiemy, oddelegujemy, czternaście T P wsadzimy, dobra.
No i co z tymi Schneiderami, kurczę? Ostatnio była hardkorowa obrona, muszę przyznać, bo naprawdę, no, pokazali nam, że nie, to japońskie banzai może dużo. Kurczę, no, wiecie co, weźmiemy, no. Weźmiemy te, to skasujemy, ale to te, te dwa sobie weźmiemy ambulans. Yy, co to nie ambulans, tylko amunicja pie-, piechoty arta, czyli to nam się przyda. I myślę, że na pewno jeszcze weźmiemy sobie jedno czternaście T P. Gdzie my to mamy? Jest, proszę bardzo. Oraz jedno dwadzieścia pięć T P. Przecież ostatnio też nam zniszczyli. Kurczę, powiem wam, że dużo się działo, naprawdę, ostatnio. Co my tu jeszcze weźmiemy? Mało mamy tych Browningów. Bym chętnie wziął tego więcej. Gdzie tu to mamy? W ogóle jeszcze powinniśmy mieć wzór dwadzieścia dziewięć, też to się przyda. Mimo wszystko trochę tam pancerza to ma i nawet jak walnie tą armatką, to, to też zrobi krzywdę. No i te Browningi. Powiem wam, że jak oni lubią tyle piechoty yy, wysyłać, także to też weźmiemy. Oficera szwoleżerów weźmy nawet dwóch, żeby coś widzieli. I yy, huculskich strzelców też, jeśli, chyba że mam tutaj jeszcze, ale wydaje mi się, że nie mam. Także też sobie tutaj weźmiemy. Co by tu jeszcze? To nam powinno starczyć. Czy ja mam wystarczająco piechoty? Kurde, mało, mało. Ostatnio nam trochę poginęli też. Weźmy tą flotyllę pińską, jeszcze z dwa oddziały. Tak na wypadek. I teraz już się czuję bezpiecznie. Wydaje mi się, że to powinno nam starczyć. Na spokojnie. A, właśnie, jeszcze mieliśmy cztery T P chyba, z tego co pamiętam. To też weźmy. I teraz powinno być na spokojnie, powinniśmy to zdobyć, tak mi się wydaje. Trzy punkty będą, także... Także git. Yy, no i aha, jeszcze tutaj zapomniałem, lotnictwo rozpoznawcze jak najbardziej. I zero punktów mamy. No cóż, nie skorzystamy z łosia, tylko z czapli, jakże pięknej. Proszę bardzo. No i dobra, co? Myślę, że lecimy. No dobra, zobaczmy, co tam za punkty. Mogę wam powiedzieć, że wkrótce powinno się pojawić czterdzieści T P, także wśród modeli, także super. Oraz yy, żołnierze górscy, także będzie też ciekawie. A nie, dwa punkty mamy, także luzik. Tutaj na takim na, nas, nie nasypie, no tak, trochę tutaj jest nasyp. Oraz tu mamy do zdobycia, no spoczko. Weźmy sobie to od razu, ustawmy. To sobie też tu odkliknijmy. No i oczywiście zachęcam też do zostania wspierającym, dzięki temu naprawdę dużo pomagacie.
Oraz yy, zachęcam też do zostawienia suba Adamowi, ponieważ yy, też macie link w komentarzu, też to jest jedna z osób, która bardzo dużo wspiera yy, te, całe to nasze D L C i prowadzi mega filmy. Zaczął od niedawna właśnie wypuszczać, yy, też nagrywa właśnie, tylko on ma jeszcze nawet modele nowsze. Ja jak rozpocznę następną kampanię jakąś przeciwko pewnie Włochom, o w mordę, co tu się wydarzyło? Już mi przywalili siedemdziesiąt pięć milimetrów? Jasny gwint. Dobra panowie, wycofywać się. O kurde. No, panowie, kurde. Ale mi przerwali tutaj. Jasny gwint, no to spryciarze. Dobra panowie, wycofać się na razie. Dobra, trzeba zrobić ostrzał ewidentnie tutaj. Bardzo dobrze. Dawać panowie, idziemy. Ojejku. Bo tak będziecie strzelali, to za, za daleko nie, nie damy rady. O, jak ładnie, dobrze, dobrze. sto pięć. No dobra, na razie poczekamy, niech nie ma co się tutaj pchać. Ale no, yy, naprawdę, naprawdę super nagrywa Adam, także też zachęcam, bo on bardzo dużo ciekawostek zna na temat i w ogóle yy, wiedzy na temat trzydziestego dziewiątego i tak dalej. Co tutaj jeszcze mamy? Mm, no Browningi to też by się przydało. Weźmy sobie siedemdziesiątkę piątkę. Tutaj gdzieś przyprowadźmy. Dobra, myślę, że się chyba obczyściło trochę. Dobra, poproszę te Browningi. Jak najbardziej gdzieś tutaj. I co tutaj? Oficer sz-, szwoleżerów. Też chodźcie, chodźcie. Dobra, panowie, wy wycofać, y, to nawalanie. Po prostu pyk i pyk. Chodźcie tu. Tu poproszę pelota. Kurczę, wy byście się naprawili. No tego się nie spodziewałem, powiem szczerze, że mnie aż tak zaskoczą. A tu flotyla pińska niech powolutku wchodzi do przodu. Kurczę, ilu nam zabili? Dwóch. No proszę, proszę. Dobra, spójrzcie tutaj. Wyciągnij lornetę. I chodźcie, chodźcie panowie. Okej. Dobra, po małemu, po małemu. No jest, to cały czas tutaj to działa u nich.
Dawać, dawać. O, to są dobre oddziały, także trzeba uwa- uważać na to. Dobra, panowie, chodźcie. Dobra. Come on. Panowie, trzymać się. O, w mordę, co tam? Już. O choleres, no. Niedobrze. Przycisnęli trochę. Dobra, na razie tu ja chyba przejmę kontrolę nad... Zniszczymy wam to najlepiej. Wow, jakiś pocisk. Kurde, co tu się dzieje? Jedziemy, jedziemy. O! O, w mordę. Dobra, panowie, niedobrze, niedobrze. dwadzieścia pięć T P niech nadjeżdża. Bierzemy teraz tą maszynę. I dawajcie, trochę chaotycznie dzisiaj to tutaj wychodzi. Nie mam za bardzo koncepcji tutaj na to. Aż tak. Panowie, nawalać. O, jak ładnie prawosławna trafiła. Dobra, dawać, panowie. Come on. Dobra, weźmiemy sobie dwadzieścia pięć T P. Jedziemy, jedziemy. Oho, coś nam trafili znowu w gąsienicę. Zasłonimy ich zasłoną dymną. Ciekawe, myślę, że gdzieś tutaj są. Nie widzę, co prawda. Eee, chodźcie tutaj, panowie. Come on. A wy też chodźcie. Tutaj. I wy tak samo. Dobra, wy naprawiać to szybciutko. Browningi. Też tutaj do obrony. Prawosławna niech wjeżdża. Tutaj najlepiej. Dawajcie. No, teoretycznie, kurczę, jakbyśmy zauważyli pierwsi to, to by nie było tyle, tyle strat. Też strat, no czterech ludzi to nie jest za dużo, bez przesady. Dobra, i to też weźmiemy. Nasz wzór dwadzieścia dziewięć. Ciężki ten pojazd. U mnie też są inne modele, w sensie inaczej pokolorowane. U Dama są o wiele ładniej, także też zachęcam. Kto tam nowy, to wpadajcie, subskrybujcie.
No i zobaczymy, zobaczymy. Stałą gwardię też zachęcam do lajkowania shortów, które wypuszczam tam albo codziennie, albo co drugi dzień. Zależy, jak tam wypadnie z czasem. Ale też to mi po-, y, pomaga nowych os-, nowe osoby gdzieś tam uzyskać. Kurczę, nikogo tu nie widać. Dobra, bierzemy to dwadzieścia pięć T P. Ja jestem w szoku, bo nie chcę mi się wierzyć, że ich tutaj tak mało jest. Weźmiemy tutaj Browninga też. Kogo my tu mamy? Mamy jakieś super działo. sto pięć. Oraz jedzie OK. Możemy wjechać tutaj tym, spróbujemy rozwalić im to. Poproszę, możecie takiego A P K dać. OK. I mamy to. I pyk. Pięknie. OK. OK, dobra, ładnie. I spróbujemy im rozwalić od razu to działo. O, w mordę, jak oni szybko to odwrócili. Dawać, dawać, panowie, ciśniecie. Kurde, zblokowaliśmy się. O, psia kość. Dawać, dawać, ciśniemy szybciutko. Kurczę, gdzie oni są? Najgorsze właśnie jest to, że jestem ślepy, jeśli chodzi o... Gdzie wy jesteście? Pieruny. Dobra, udało się. Gdzieś tutaj. Dobra. Weźmy im to rozjedźmy najlepiej. Come on. O kurde, ale atak widzę, że poszedł. Dobra. Weźmy sobie, zasmokujmy i zwiewamy stąd. Dawać, dawać, dobrze, dwadzieścia pięć T P jest w miarę szybkie. Bo na razie to, to, to takie, wiecie, było rozpoznanie, bym bardziej powiedział, od Japończyków. Przecież oni dopiero Banzai uruchamiają przy obronie bardziej, zauważyłem.
Ale dobra, już się tu czuję bezpieczniej. Dobra, musimy też ruszyć w ogóle jednostki. Czy ja tu mogę rozwalić? Mogę, dobra, bezproblemowo. Dobra, wjedźmy sobie tutaj. Okej, niech się obrócą w tą stronę. Panowie, wy też byście mogli tutaj spojrzeć. Flotylla niech tutaj będzie. Dobra, wy panowie z tym Browningiem możecie tu pocisnąć. cztery T P tu moglibyście. I kolejna flotylla, niech tu będzie was pod dwójkę. A Browning tu najlepiej jak były, chociaż kurde. Dobra panowie, weźcie tu, na razie bądźcie. Tankietkę też poproszę. O, w mordę. No, cisną, cisną. Co to jest? O, było blisko. Dobra, poproszę te worki z piaskiem. Dobra, ci tu se radzą elegancko. Browninga tutaj poproszę. Wy panowie biegnijcie, biegnijcie dawać. Oraz fajnie by było, jakbyście jednego Schneidera mi dali na przykład tu. A najlepiej to jakbyśmy podłączyli sobie to i nie będzie problemu. Ach, tam dziady widzę, że patrzą. Chodźcie tutaj też, zobaczymy zaraz. Come on. Przydaliby nam się tu snajperzy, których właśnie nie używam. Eee, tu są chłopaki, weźmy ich, wykorzystajmy, zobaczmy co tam się znajduje. Prawosławna tutaj, kurde, no i oni się poblokowali, dziady. Tutaj gdzieś. Niedobrze. Bo myślałem, że na nas napadną. Co oni mają? Jakieś dwadzieścia milimetrów. Nędzne. Hmm. Nawet nie ma sensu tu ludzi pchać, naprawdę. Bo to jest taki szajs, że szkoda gadać. Dobra, flotylla, chodźcie, chodźcie panowie. Spróbujemy sobie tutaj jakoś... Chodźcie, chodźcie. O, mają. Dobra, dobra. Rozwalcie to. Dobra, cztery T P też niech tam wiedzie.
Okej. O, mają pierwszy... No kurde, te skały. O, jest coś pojechało wreszcie. Spoko. Rozwalić to. Pięknie. Bardzo ładnie. Jedziemy, jedziemy. Rozwalimy im to. Dobra. O kurde, granat mają. Uciekamy. Uciekaj, uciekaj. O, sami się wysadzili. Pięknie. A nie, to... Kurde, snajper tam ich pojechał. To już trochę gorzej. Dobra, panowie. Możecie ich tutaj przycisnąć z tej strony. Uuu, dobra. Chodźcie. Gdzie tutaj? Tutaj jest ten snajper gdzieś? Nie. Dobra, come on. To też poproszę, niech tutaj wjedzie. Bliżej, bliżej. Jeszcze mamy dużo... O, co tam wjechało? Jakiś słaby czołg ich. O kurde! Dobra, nie taki słaby. To mnie zaskoczyli. Dobra, mamy dymny. O, jasny gwint, co za pech. Musieli perfekcyjnie mi strzelić. Przecież to, to jest szajs jakiś. Dawać. Ej, co jest? Co jest grane? Ja się pytam. Powinniśmy to rozwalić. Jest, dobra, poszło. Posypał się. Panowie, weźcie tu wsiądźcie. Ci sobie tutaj poradzili. Uuu, tu widzę, że gorsza pozycja coś. Panowie, wjeżdżać. Huculscy, snajperzy też, chodźcie, chodźcie. Czemu tak dostaliście? Dobra, Browning. A Browning tutaj kogoś też widzi. Nawet przybliżcie się. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, dziwny meczyk, powiem wam, bo oni ani nie atakują tak konkretnie. Serio. Dobra, wyjaśniliśmy tego snajpera, a ten snajper nam... No kurde, jakieś tam straty poszły.
Ale wolę się chyba bronić, bo więcej jest emocji, serio. Dobra, wjeżdżamy tu. Wjeżdżamy tu. Dawajcie snajperzy też tu. Podbiegnijcie. Wy panowie tu, zobaczcie. Tu jeszcze coś biegnie. O, to jest mega piechota. Cisnąć, cisnąć ich. O kurde, kogoś mi rozwalili? What? Dawać, dawać panowie, chodźcie tu. Tu ktoś oberwał? Nie, no ci żyją, kurczę, dziwne. Dawać, dawać, wjeżdżamy, bo mi się nie podoba zbytnio dzisiaj. Tutaj liczyłem, że będzie znacznie ciekawiej. Że chociaż jakieś czołgi tutaj bardziej wiadą i tak dalej. Hmm. Słaby zwiat, słaby zwiat dzisiaj. Już wiem, żeby trzeba tych snajperów mieć i, i wtedy powinno być znacznie lepiej. Przejmiemy sobie to i tyle w sumie. Okej, jednego żołnierza tutaj mamy. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze jest takiego. No, tutaj dostali oczywiście. O, proszę bardzo. Taki jak my mamy. Ciągniczek, bym powiedział. Dobra, rozwalić ich. Dawać. To też jest niezła dosyć piechota. Dobra, dostali. Nie, no ja się biorę tutaj za nich, bo przecież ja cię kręcę. Słabizna. Mega słabizna z nimi. Robimy co chcemy. Dobra, zobaczmy jeszcze. Może jakiś fajny czołg albo coś wyślą. Mam nadzieję tylko, że nie jakieś działo, bo się wkurzę. Puh, no i co? Co tutaj jest? Możemy tego jednego ziomeczka tutaj wysłać na zwiat. Co jest grane z tymi strzałkami? No oni tylko w obronie, powiem wam, że tak cisną.
Tu, nie no, poważnie, powiem <laughs> wam, że nikogo tu nie widzę. Mamy taki wizjer fajny. I nic, i nic tutaj nie ma, naprawdę. No trudno. Najwyżej w następnym odcinku będziemy mieli, mam nadzieję, większe wyzwanie. Na jakiejś, mam nadzieję, też fajnej mapce. Dobra, zakończ. Trudno. Tylko sto coś tam jednostek, także naprawdę nędzny wynik. Okej. No zobaczymy sobie zaraz, jaka nowa mapka. Tutaj punkciki mamy, półtorej gwiazdeczki. Lakta. Czy tam, jak to się zwie? O kurde, ej, tej mapki nie znam. Nie kojarzę za bardzo. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. No dwie gwiazdki, ale myślę, że to i tak tam powinni coś tam na nas wysłać. Także, no cóż, przynajmniej za dużo nie mieliśmy do uzupełnień. Coś tam straciliśmy, ale tyle, co kot napłakał. Także co, jeśli się podobało, śmiało lajkujcie, śmiało też komentujcie, subskrybujcie kanał Adama. I co? I widzimy się gdzieś tam w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka!